Sylwia Ferfecka, witam Państwa i zapraszam na kolejny serwis informacyjny Telewizji Miejskiej Ropczyce. Podmiejska kolej aglomeracyjna to szybki i wygodny sposób na dojazd do pracy czy szkoły. Miasto i gmina Ropczyce współfinansuje ten projekt kolejowy znaczną kwotą z własnego budżetu. W styczniu ubiegłego roku na Podkarpaciu uruchomiono nowe połączenia kolejowe w ramach podmiejskiej kolei aglomeracyjnej. To największy projekt kolejowy w województwie, który sprawił, że dojazd do Rzeszowa z Dębicy, Przeworska, Kolbuszowej i Strzyżowa jest łatwiejszy i szybszy. Miasto i gmina Ropczyce jest beneficjentem projektu i współfinansuje go co roku znaczną kwotą z własnego budżetu. W przyszłym roku na ten cel przeznaczonych zostanie pięćset tysięcy złotych. W Ropczycach na Czekaju, w Lubzinie Brzezówce oraz na Witkowicach zatrzymuje się codziennie kilkadziesiąt szynobusów relacji Rzeszów-Dębica-Rzeszów. Dzięki temu mieszkańcy mają łatwiejszy i bardziej komfortowy dojazd do pracy czy szkoły. Największymi zaletami podmiejskiej kolei aglomeracyjnej jest krótki czas podróży oraz duża częstotliwość kursowania szynobusów. W ramach projektu P K P Polskie Linie Kolejowe ma za zadanie dostosować infrastrukturę kolejową i przystankową do potrzeb podmiejskiej kolei aglomeracyjnej. Prace obejmą między innymi budowę nowej linii kolejowej z Rzeszowa do portu lotniczego w Jasionce oraz modernizację istniejących linii kolejowych. Osoby, które złożyły wniosek o zakup węgla na dwa tysiące dwudziesty drugi rok i został on pozytywnie zweryfikowany, zostaną poinformowane telefonicznie przez pracownika gminy o upoważnieniu do zakupu węgla. Wnioskodawcy będą mogli nabyć węgiel od samorządu w cenie tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych za tonę. Aby dokonać zakupu opału, należy wpłacić ustaloną kwotę za półtorej tony na konto gminy. piętnastego grudnia do składu Węglobud w Sędziszowie Małopolskim dotarła partia węgla przeznaczonego na sprzedaż po preferencyjnych cenach. Firma poprowadzi wydawanie opału w ustalonym z upoważnionym odbiorcą terminie. jedenastego grudnia w Centrum Kultury w Ropczycach miała miejsce jubileuszowa trzydziesta piąta wystawa aranżacji bożonarodzeniowych Elżbiety Kosydar.
Elżbieta Kosydar od trzydziestu pięciu lat prezentuje swoje aranżacje bożonarodzeniowe w Ropczyckim Centrum Kultury. W niedzielne grudniowe popołudnie sala widowiskowa zapełniła się miłośnikami prac ropczyckiej florystki. Jubileuszowe spotkanie rozpoczęło się recitalem Magdaleny Białorudzkiej-Ogorzelec, która muzycznie wprowadziła uczestników w świąteczny nastrój.
You better not cry, you better not pour, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list, you begging a cheese. Gonna find out I naggy and nice. Santa Claus is coming to town.
Po powitaniu gości przez dyrektor Centrum Kultury Sylwię Ruszel, autorka wystawy opowiedziała o swojej pasji, która przez lata stała się jej sposobem na życie.
Trudu możemy podziwiać właśnie w Ropczycach.
Głos zabrał także zastępca burmistrza Marek Misiura, który w imieniu burmistrza Ropczyc Bolesława Bujaka odczytał list z podziękowaniem dla artystki za trzydzieści pięć lat tworzenia autorskich wystaw.
Z tej okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia Pańskiego życzę zdrowia, spokoju i odpoczynku od codziennych zmagań. Pani Elu, ja oczywiście przekażę ten list Pani razem tutaj z bukietem kwiatów, ale też pozwoli Pani, że również w imieniu swoim i myślę, że tutaj nas wszystkich, chciałbym Pani tutaj ze sceny podziękować za te trzydzieści pięć lat. Ja tutaj wcześniej wchodząc jeszcze na scenę, no, podzieliłem się, że ten czas naprawdę bardzo szybko biegnie. Ja pamiętam trzydziestą okrągłą rocznicę tych aranżacji. Wydaje się, że to było wczoraj, a tutaj mamy już trzydziestą piątą. Natomiast tak jak Pani wspomniała, jest to faktycznie taki moment, myślę, dla nas wszystkich bardzo miły. Wprowadza nas Pani tymi aranżacjami w ten klimat świąt bożonarodzeniowych. No dzisiaj jeszcze pogoda trochę nam pomogła, może aż nawet za bardzo, ale ten klimat faktycznie dzięki, dzięki tym wystawom, aranżacjom na pewno czujemy bardzo mocno. Natomiast ja też chciałbym podziękować za całokształt Pani pracy, Pani Elu, bo oczywiście jesteśmy w okresie świąt bożonarodzeniowych, no ale jak myślimy kwiaty, to myślimy Elżbieta Kosydar, bo już tak się tutaj przyjęło, że, że pani Ela, która zresztą ma tutaj niedaleko swoją kwiaciarnię, no wrosła w ten klimat tutaj Ropczyc i, i kwiaty, i, i aranżacje kwiatowe. No, myślę, że większości Ropczycan kojarzą się tutaj z panią Elą. Pani Elu, i za to dziękuję. I, i tak jak pani powiedziała, wierzę w to, że będzie pani wychowywała następców kolejnych, którzy którzy będą kontynuować tą pani piękną działalność.
Co sprawia, że autorka aranżacji rokrocznie z pasją tworzy swoje wystawy?
To jakaś taka chęć podzielenia się radością Bożego Narodzenia, bo kwiaty o każdej porze roku są piękne, zawsze bardzo ładnie wyglądają na naszych stołach, na wystroju domu, czy w wystroju w jakichś pięknych miejscach. Ale Boże Narodzenie sprawia, że wokoło stajemy się lepszymi ludźmi, a kwiaty właśnie powodują to, że człowiek czuje się dobrze. A stroiki świąteczne są moimi ulubionymi kompozycjami bożonarodzeniowymi. Stroiki są zawsze wyjątkowe. No i w tym roku także chciałam się Państwem podzielić to, co w duszy mi gra. I znów kilka kompozycji, obrazów, wianków, które mają nas wprowadzić właśnie w święta Bożego Narodzenia.
Ekologia łączy się z pracą florysty, który czerpie inspiracje z natury i wykorzystuje rodzimy materiał roślinny do swoich kompozycji. Również w pracach ropczyckiej florystki nie da się nie zauważyć elementów pochodzenia naturalnego.
Wykorzystałam dużo ekologicznych elementów. Są wianki właśnie z traw, są szyszki, są żołędzie, jest dużo naturalnych elementów, ale także zrobiłam po raz no, chyba kolejny, ale wyjątkowe elementy, kompozycje z wosku, z wykorzystaniem właśnie takich woskowych, zatopionych liści. Myślę, że jest to ciekawe, inne, takie może troszkę nowatorskie. A dawno już tego tutaj nie prezentowałam, więc w tym roku wyjątkowo wydaje mi się, że Państwu się będą te kompozycje podobać.
Autorka wystawy zdecydowała się na klasykę, czyli czerwono-zieloną kolorystykę z elementami złota, wpisującą się w tradycję świąt Bożego Narodzenia.
Zawsze klasyka jest w modzie, więc zawsze ten kolor złoty, czerwony, zielony przewija się gdzieś w tych kompozycjach, ale jednocześnie jest dużo brązów, szarości, ale jest także złoto, które w tym roku też jest bardzo modne i dużo wystrojów wnętrz właśnie jest z elementami złota, więc tutaj można sobie kupić taki stroik i postawić gdzieś w swoim domu i wówczas już ten nastrój Bożego Narodzenia nam się udziela.
Co miłośnicy piękna będą mogli znaleźć na tegorocznej wystawie?
Na pewno znajdziecie Państwo też na tej wystawie choinki, bo choinka obok stroika świątecznego jest chyba takim najbardziej popularnym, popularną kompozycją na Boże Narodzenie. Są to choinki florystyczne, czyli takie no, troszkę z artyzmem, więc są w nich i bombki, ale są też naturalne brzozy, jest dużo jodły, jest Tuja, świerk, także elementy jałowca. Myślę, że i ta sosna gdzieś się tutaj znajdzie i szyszeczki.
Nic tak nie tworzy świątecznego klimatu jak aranżacje bożonarodzeniowe. Te, wykonane przez florystkę Elżbietę Kosydar, możemy podziwiać w Galerii Centrum Kultury w Ropczycach do dwudziestego grudnia. Podczas niedzielnej uroczystości poznaliśmy także laureatów bożonarodzeniowego konkursu plastycznego pod tytułem Najpiękniejszy łańcuch choinkowy.
Centrum Kultury imienia Józefa Mehoffera ogłosiło konkurs plastyczny na najpiękniejszy łańcuch choinkowy. Konkurs adresowany był do szkół podstawowych, do przedszkoli oraz do każdego chętnego dziecka z terenu miasta i gminy Ropczyce. Jury oceniało pracę w czterech kategoriach wiekowych: przedszkola, klasy jeden, trzy, cztery, sześć oraz siedem i osiem. Odzew naprawdę jest bardzo duży, dotarło do nas bardzo dużo pięknych prac.
Jak się okazuje, oprócz ilości zgłoszonych prac konkursowych, organizatorów zaskoczyła także kreatywność młodych wykonawców.
Zaskoczyła nas bardzo duża różnorodność tych łańcuchów, tych prac plastycznych, ponieważ wykonane są przeróżnymi technikami z bardzo różnorodnych materiałów, na przykład szyszki, bibuły, makarony, guziczki.
Łańcuchy choinkowe były bardzo ciekawe i oryginalne, dlatego jury nie miało łatwego zadania. Ostatecznie wyłoniono trzydziestu siedmiu laureatów. Cele konkursu to między innymi kultywowanie tradycji i folkloru związanego ze świętami Bożego Narodzenia, rozwijanie kreatywności, kształtowanie wyobraźni plastycznej czy rozwijanie zdolności manualnych. Na wystawę prac zapraszamy do Ropczyckiego Centrum Kultury w godzinach pracy placówki. Święty Mikołaj lubi odwiedzać dzieci w każdym miejscu i na całym świecie. ósmego grudnia z workiem pełnym prezentów przyjechał również do Domu Kultury w Ropczycach Witkowicach. Jak co roku w grudniu najbardziej oczekiwany świąteczny gość, czyli Mikołaj, odwiedził Dom Kultury w Witkowicach, by spotkać się z dziećmi. Czekając na świętego, dzieci brały udział w różnorodnych zabawach ruchowych oraz odpowiadały na zagadki dotyczące świąt Bożego Narodzenia. Wieczór mikołajkowy dostarczył maluchom moc niesamowitych wrażeń i atrakcji.
Mamy dzisiaj fajne wydarzenie w Domu Kultury w Ropczycach-Witkowicach, czyli spotkanie z Mikołajem, który na pewno przyniesie prezenty wszystkim grzecznym dzieciom, może dorosłym też. To już nasze cykliczne wydarzenie, które organizujemy w naszym Domu Kultury. Zawsze jest bardzo dużo chętnych i duża frekwencja, więc mamy nawet listy rezerwowe. A co czeka dzieciaki, bo właśnie startujemy z imprezą?
Godzina zabaw, e, animacji z paniami animatorkami z Centrum Integracji Społecznej tutaj w Ropczycach. Będą różne konkurencje, zabawy, będzie piniata, malowanie twarzy, tatuaże, modelowanie balonów, e, czyli bardzo dużo fajnych, ruchowych zabaw, ale nie tylko.
Jak dzieci przywitały upragnionego gościa z Laponii?
Czekamy wszyscy na Mikołaja, który dotrze do nas z Laponii, więc przygotowujemy specjalną piosenkę i wiersze. Ma oczywiście sanie pełne prezentów, więc radość na buziach dzieci na pewno się pojawi.
Jakie atrakcje przygotowały panie animatorki z Centrum Integracji Społecznej w Ropczycach, aby umilić dzieciom czas oczekiwania na brodatego staruszka?
Przygotowałyśmy dla dzieci liczne atrakcje, zabawy, malowanie twarzy, skręcanie balonów, piniatę oraz konkurencje zimowe. Serdecznie zapraszamy wszystkie dzieci do zabawy w tym wspaniałym dniu.
Wizyta świętego Mikołaja minęła w bardzo miłej atmosferze i przyniosła dzieciom wiele radości. Dzień ten na długo pozostanie w pamięci wszystkich uczestników tego magicznego spotkania, nie tylko tych najmłodszych. Grudniowe spotkanie z Mikołajem wpisało się już na stałe w kalendarz wydarzeń organizowanych przez Dom Kultury w Witkowicach i jest niewątpliwie najbardziej wyczekiwanym dniem w roku. Publiczne Przedszkole numer jeden imienia Marii Konopnickiej jako jedyne przedszkole z gminy Ropczyce realizuje program Dwujęzyczni od przedszkola, którego organizatorem jest Urząd Marszałkowski Województwa Podkarpackiego. Przedszkolaki wraz z nauczycielami Przedszkola Publicznego numer jeden w Ropczycach biorą udział w pilotażu programu wsparcia dwujęzyczności dzieci. Celem programu jest promocja i wdrożenie rozwiązań dwujęzycznych w przedszkolach publicznych na terenie województwa podkarpackiego.
Publiczne Przedszkole numer jeden w Ropczycach bierze udział w programie wsparcia dwujęzyczności w podkarpackich przedszkolach. Jest to program pilotażowy, którego organizatorem jest Urząd Marszałkowski Województwa Podkarpackiego w Rzeszowie. W programie tym bierze udział po jednym przedszkolu z każdej miejskiej gminy z terenu Podkarpacia. I w gminie Ropczyce zostało wybrane właśnie przedszkole numer jeden w Ropczycach. W naszej placówce programem została objęta jedna grupa przedszkolna, grupa Żabki.
W ramach projektu rodzice dzieci otrzymali dostępy do platformy językowej, dzieci książeczki, a przedszkole wsparcie merytoryczne i metodyczne w formie szkoleń i pomocy dydaktycznych.
W ramach tego programu nasze przedszkole otrzymało od organizatora bezpłatne pomocy dydaktyczne do, re, do realizacji zadań, karty pracy dla dzieci, dostęp do platformy z materiałami dla nauczycieli i dla rodziców, do codziennych zajęć i zabaw z dziećmi. Również nasze nauczycielki zostały przeszkolone i przygotowane do prowadzenia zajęć i realizacji zadań zawartych w programie. Głównymi koordynatorkami programu w naszym przedszkolu jest pani Monika Powrócek, wychowawczyni grupy Żabki, oraz pani Joanna Działek, nauczycielka języka angielskiego.
W ropczyckim przedszkolu programem została objęta grupa Żabki. W nauce języka angielskiego pomagają dzieciom wesołe żuczki Baby Beetles.
Splish splash. Wum. Ring ring. Tik tok.
W naszym przedszkolu program dwujęzyczności realizowany jest w grupie Żabki i jestem wychowawczynią tej grupy. Grupę Żabki stanowią dzieci trzy i czteroletnie, które z dużym entuzjazmem zareagowały na pojawienie się nowych postaci, maskotek, żuczków. Baby Beatles, małe żuczki, wprowadzają dzieci w świat języka angielskiego. Dzieci razem z żuczkami śpiewają, tańczą, bawią się, a co za tym idzie, uczą się.
Jakie korzyści przynosi program Dwujęzyczni od przedszkola?
Dzięki programowi dzieci mają nie tylko codzienny kontakt z językiem angielskim w przedszkolu, ale także w domu. Rodzice poprzez specjalny dostęp do platformy utrwalają to, co dzieci nauczyły się w domu, również w przedszkolu.
Nauka połączona z zabawą ma na celu wprowadzanie dziecka w świat języka angielskiego równolegle do języka polskiego tak, aby angielski nigdy nie stał się dla dziecka językiem obcym.
Okay, stretch up, stretch up, stretch down, stretch down, spin your head, spin your head. Now turn around, turn around, move your shoulders, up, down, stretch your arms, and turn around. Good morning, good morning, how are you today? Good morning, good morning, I'm happy, let's play. Good morning, good morning, how are you today? Good morning, good morning, I'm happy, let's play.
Zajęcia z języka angielskiego prowadzone są w formie zabawy. Poznajemy piosenki i proste zwroty. Dzieci, słuchając języka angielskiego podczas zabawy, czytania książeczek lub śpiewu piosenek, osłuchują się z językiem i oswajają z jego brzmieniem. Dzięki temu rozumienie języka przychodzi naturalnie, a dalsza nauka języka w szkole jest znacznie łatwiejsza.
Dwujęzyczność dla dzieci przedszkolnych to potencjał, który z pewnością zaprocentuje w szkolnym i dorosłym życiu wychowanków. Prócz samych umiejętności językowych, dwujęzyczność wiąże się z licznymi korzyściami dla intelektu, psychiki i zdrowia dziecka. Wpływa na lepszą podzielność uwagi oraz pamięć. Dwujęzyczne dzieci, a później dorośli, osiągają lepsze wyniki w nauce, mają większe możliwości adaptacji społecznej i kulturowej.
To już dziesiąty raz Związek Drużyn Z H P Ropczyce zorganizował akcję pomocy pod hasłem Harcerska Gwiazdka z Nieba. Harcerska Gwiazdka z Nieba to akcja charytatywna zapoczątkowana przez świętej pamięci Genowefę Zygmunt, propagatorkę niesienia pomocy najbardziej potrzebującym z naszej okolicy. Akcja z dużym powodzeniem prowadzona jest rokrocznie od dziesięciu lat.
Akcja Harcerska Gwiazdka z Nieba rozpoczęła się dziesięć lat temu. Podczas spotkania w Hufcu instruktorów i harcerzy zaczęliśmy rozmawiać o świętach. Mówiliśmy o tym, jakie to są radosne święta Bożego Narodzenia. Wtedy ktoś stwierdził, że nie dla wszystkich są radosne, ponieważ nie wszystkich stać na zorganizowanie tak wspaniałych świąt. Niektórym brakuje pieniędzy na zakup jedzenia. I wtedy postanowiliśmy, że trzeba coś z tym zrobić. Naszym zadaniem jako harcerzy jest pomaganie innym. Wtedy druhna Genowefa Zygmunt, moja mama, wpadła na pomysł zorganizowania akcji, którą nazwała Harcerska Gwiazdka z Nieba.
Jaki jest główny cel akcji?
Chcemy, żeby ta nasza pomoc docierała do jak największej ilości osób. My szczególnie docieramy w tym momencie do osób starszych, potrzebujących, które mówią nam o tym, że nie wystarcza im pieniędzy na opłacenie rachunków, zakup lekarstw. Dlatego zbieramy taką żywność długoterminową, artykuły chemiczne, żeby chociaż trochę radości, trochę uśmiechu wnieść do tych domów na święta. Bardzo dziękujemy wszystkim, którzy pomagają nas, nam w tej akcji. Od samego początku, już przez dziesięć lat współpracują z nami szkoły podstawowe i szkoły ponadpodstawowe z terenu powiatu ropczycko-sędziszowskiego. Współpracują z nami instytucje, zakłady pracy, a także prywatni sponsorzy. Co roku możemy liczyć na ich hojne wsparcie. Nasza pomoc również trafia do wszystkich miejscowości na terenie całego powiatu. Staramy się, gdzie tylko możemy, znaleźć potrzebujące osoby i chociaż drobną część pomocy na te święta dla nich zanieść.
Młodzi harcerze zawsze chętnie włączają się w tę niezwykłą działalność dobroczynną.
W naszej szkole jest organizowana akcja Harcerska Gwiazdka. Jest ona już po raz dziesiąty. Bardzo chętnie w niej tutaj pomagamy. Przynosimy tutaj produkty spożywcze i nie tylko, a później bardzo chętnie pomagamy tutaj pakować.
Cieszymy się, że możemy pomagać innym i że możemy wspierać akcje charytatywne. Uczniowie naszej szkoły są bardzo chętni w pomaganiu, dlatego udaje nam się bardzo dużej ilości osób pomóc.
Akcję harcerskiej pomocy świątecznej dla najuboższych co roku chętnie wspierają szkoły, placówki handlowe, a także prywatni sponsorzy.
Akcja Harcerska Gwiazdka z Nieba jest już po raz dziesiąty organizowana. Zaczynamy ją już w listopadzie, gdzie przygotowujemy pudełka, które rozwozimy z naszymi wolontariuszami po sklepach, po szkołach. Z tego miejsca dziękuję bardzo dyrektorom i nauczycielom, bo bardzo w szkołach akcja była głośna i, i wszyscy wzięli udział. Bardzo im za to dziękujemy i nauczycielom, i pracownikom szkół, bo tu wszyscy, wszystkie osoby praktycznie teraz przywoziły te produkty do szkoły, więc widać, że większa liczba osób była w to zaangażowana.
Nasze pudełka można było zobaczyć tutaj na terenie miasta i gminy Ropczyce, ale też w Sędziszowie, też w Wielopolu. Wolontariusze nasi dostarczyli tam pudełeczka. W każdym sklepie okazało się, że naprawdę ludzie wrzucali, choć wiadomo, ceny teraz są wysokie, ale serce myślę otworzył każdy i naprawdę w każdym pudełku znalazło się mnóstwo pełno bardzo potrzebnych produktów.
Czy warto pomagać?
No warto. Wie Pani, jeśli się już dziesiąty raz to zaczyna, więc już jest to tak w nas troszkę zaszczepione. Wiemy, że już przychodzą święta i trzeba tym osobom pomóc. Najfajniejsze jest to, jeśli zawozimy paczkę do takiej starszej osoby, biednej, gdzieś tam schorowanej, samotnej, to ona ze łzami w oczach przyjmuje tą paczkę i to jest takie największe słowo podziękowania dla nas.
Harcerska Gwiazdka z Nieba to lekcja wolontariatu zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci. Akcja charytatywna dowodzi, że wśród nas wciąż nie brakuje osób wrażliwych i empatycznych. Każdy może podzielić się tym, co posiada, przede wszystkim ofiarując innym swoje dobro, które zawsze do nas wróci. Kolejna edycja Harcerskiej Gwiazdki z Nieba już za rok. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Na kolejny program zapraszam już za tydzień. Do widzenia.